Emma!
Tak?
Musisz posprzątać ten bałagan.
Zrobiłam bałagan? Ojdź. Posprzątam, gdy pobawię się z Teddym.
Emmo, najpierw posprzątaj, a potem pobawisz się z Teddym.
Ale w końcu przestało padać. Chcę na trochę wyjść z domu.
Naprawdę?
Zaraz znowu może zacząć padać. Ładnie proszę.
Ach, no dobra, idź. Posprzątasz później. Tylko żebyś o tym nie zapomniała.
Dobra, ja o niczym nie zapominam. To gdzie ja się wybierałam? No tak, Teddy.
<laughs> O, czy to słońce?
Tak, wyjdźmy szybko z domu, zanim znowu zacznie padać deszcz.
Świetny pomysł!
Już czas, to wiem. Uśmiechem zacznij każdy dzień. Już czas, och tak. Piękny jest ten zabaw świat. Dziś każde marzenie spełnia się. A z przyjacielem raźniej każdy wie. No chodź, już czas. Przygoda jest w nas.
Ach, doskonała pogoda na wędkowanie. Złap i wypuść. To moja ulubiona dyscyplina.
Co to złap i wypuść?
Łapiesz rybę i wypuszczasz ją z powrotem do wody, bo ryby żyją właśnie w wodzie.
Uuu, a moje miejsce jest tam, gdzie świeci słońce. Słyszysz to niebo? Żadnego deszczu!
A kaptur masz tylko na wszelki wypadek.
Wiosłuj, wiosłuj i łódką sobie płyń. Miło tak, miło tak, miło tak, miło tak, ciesz się pięknem dni. Wiosłuj, wiosłuj i łódką sobie płyń.
Wiosłuj, wiosłuj i łódką sobie płyń.
Miło tak, miło tak, miło tak, miło tak, ciesz się pięknem dni.
Miło tak, miło tak, miło tak, miło tak, ciesz się pięknem dni. Wiosłuj, wiosłuj, misiu, czego więcej chcieć?
Wiosłuj, wiosłuj, misiu, czego więcej chcieć.
Miło tak, miło tak, miło tak, miło tak, fajnie przerwę mieć.
Miło tak, miło tak, miło tak, miło tak, fajnie przerwę mieć.
Aha, aha. O, O!
Teddy, co ty robisz?
Słuchałem mojej wędki. Ona zna najlepsze miejsca do wędkowania.
Jej, wspaniale to słyszeć, choć ja niczego nie usłyszałam.
<laughs> Jej, mam branie! Szybko, Emmo, podbierak! Ta ryba jest wielka!
Jej, twoja wędka naprawdę zna najlepsze miejsca na łowienie ryb.
To jest...
Nie słyszałam o butelkowej rybie. Gdzie ma oczy?
O, nie ma czegoś takiego jak butelkowa ryba. Są tylko śmieci. Plastik, który wylądował w jeziorze.
Kto wrzuca śmieci do jeziora i niszczy rybom dom?
Nie wiem tego. Zabierzemy to ze sobą i wyrzucimy do śmietnika.
A, Teddy, złapałam rybę! Co robić? Pomóż!
<laughs> Złap mocno za rączkę i kręć powoli.
Ogryzek jabłka? To dziwne. Zjadłam jabłko, zanim tutaj przypłynęliśmy. Kredki, butelki, papierki! Teddy, to wszystko zostawiłam dzisiaj w kuchni. Zdaje się, że niesprzątanie po sobie może zaszkodzić naturze.
I zepsuć dobrze zapowiadającą się wyprawę na ryby.
Kto mógł wiedzieć, że mój bałagan stanie się ich bałaganem?
Carla wiedziała.
Masz rację. Muszę już wracać. Zaczęło padać, a ja muszę jeszcze posprzątać. Nie, Carlo, stój!
Co? Dlaczego? Mam robaka na plecach? Zdejmij go, zdejmij go!
Nie, ja zrobiłam bałagan i ja go posprzątam.
Dziękuję, Emmo.
Papa, śmieci! Wy nie popływacie w jeziorze!
Ha?